No, Klaudia, to są tacy znawcy, przede wszystkim właśnie dużo doktorów tutaj jest, chorób psychicznych. Tu jest właśnie bardzo dużo doktorów chorób psychicznych w internecie, którzy sami są chorzy i wmawiają innym chorobę psychiczną. A czy ich rodzice w ogóle wiedzą, że oni są chorzy psychicznie? Słuchaj, no jeżeli nazywasz się, robisz sobie, tworzysz sobie kanał i nazywasz się ordynatorem z Choroszczy, to znaczy, że tobie pomoc jest naprawdę bardzo szybko potrzebna. Ty już jesteś w ostatnim stadium. To jest ostatnie stadium już. No chorzy z zazdrości, Klaudia. Chorzy z zazdrości. A ty myślisz, że dlaczego tutaj ja mam was wszystkich? Wszystkich, którzy lubią mnie i okazujecie mi tą sympatię. Właśnie też wpłacając pieniądze. To oni po prostu chcą mi to zabrać. Rozumiecie? Chcą zabrać mi pieniądze i chcą zabrać mi was, żebyście po prostu przeszli do nich. Że ja jestem chory, że ja jestem drzewo loto. No tak, no taka jest, słuchajcie, taka jest najprostsza metoda teraz hejtowania i robienia z kogoś właśnie czubka, żeby zniszczyć go w internecie, stłamsić go, zniszczyć go w internecie, żeby jego ludzie, którzy uważali go za kogoś wielkiego, za kogoś, żeby przeszli na drugą stronę.